Przędziorek, sprawdzajcie liście. Dobry wszystkim, króciutki filmik o musa acuminata super dwarf cavendish, o bananku, który jest jeden z najniższych w uprawie, bynajmniej u mnie. Zobaczcie, co się dzieje. Tak, jest przerażenie. Patrzcie, malutki tutaj puszcza, trochę ciemno. Zobaczcie, jak ma sucho, jak wiór. Widzicie? Co się objawia takimi liśćmi, że one żółkną. Kto wie, czy je trochę też przędziorek. Sprawdzajcie liście. Nie, nie było przędziorka. Ale nie martwcie się, jak tak wygląda. Podstawa, jak macie grubą pałę. Tutaj. Tą pałę. Jeśli ona nie chudnie, wszystko jest gites. I trzymacie w takich warunkach chłodniejszych, jak ja trzymam na przykład w szklarni tutaj. Teraz mam 10 stopni, bo nie ma słońca. Jeszcze w piecu nie palę. 10, powiedzmy, że średnio, znaczy nawet tutaj 6 stopni czasem było. Ale tak powiedzmy słońce wyjdzie, to i tu nawet jest 30, nie? Także czasami jest parę słonecznych dni, to te banany dużo lepiej wyglądają. I teraz patrzcie tu. I taka temperatura 17, zimowanie takiej akuminatki powinno dać radę. Powinna dać radę. Oczywiście najważniejsze są środkowe liście. Środkowe jak jest ok i powolutku rośnie, czyli potem przyjdzie wiosna. Teraz zresztą dni i tak już się wydłużają, to powinien sobie potem bez problemu poradzić. Tylko u mnie może być jeden problem, że może być trochę za zimno. Jego ponoć dobrze się w miarę w domu zimuje, ale z wielkim dostępem, z dużym dostępem do właśnie światła z zewnątrz, tak jak ja mam tutaj w szklarni, kumacie. Tym więcej światła dajecie w zimę takiemu banankowi, tym większe ma szanse, że przetrwa. A jak jest za gorąco w domu, to one będą rosły jak głupie, zrobią się coraz potem cieńsze, te rura. Tym noga cieńsza, tym potem kolejne lata może wam po prostu nie przetrwać. W sumie to tyczy się większości bananów. No i niestety, ale tak to jest z banankami. No ale widzicie, no nie ma aż takiej tragedii, aczkolwiek ja wiem, że dla niektórych to jest tragedia w taki stan, ale naprawdę jak tutaj te środkowe są jeszcze spoko, no to nie ma co się martwić. Lepiej je przesuszać, przypominam, banany przesuszać, niż je przelewać zimą, a większość robi tak, że nie chce rosnąć i wali tą wodę, nie? No i macie za mało dostępu do światła i no nie da rady rosnąć. Jak jest krótki dzień i ma w kółko ciemno, a jest gorąco. Ewentualnie no będą się wyciągać, jak jest w dobrej kondycji, ale jak już macie słabszego bananowca, to będziecie go tracić. I tak stalewiak w kółko gadasz to samo, no ale wiecie, nowi ludzie dochodzą i tak dalej. Zobaczcie, jakie piękne sadzoneczki wariegaty będą, brugmansji. Ale spokojnie dam znać, bo na przykład Arundo Donax bardzo dużo mi niestety, ale nie da rady.
W sumie bardzo dużo. Nie wiem, czy ze 3 mi zostaną z tych patyków, co próbowałem ukorzenić. Także tak to wygląda. No wianecznik to ma się tu świetnie. Elegancko wszystko rośnie. No ciemno tutaj, nie zapalałem lampy, tyle że doświetlam trochę latarką, znaczy się w komórce. Także tak to wygląda. Gdzie są odrosty? Wszystkie usuwałem i na nowo one wychodzą. No i podleję, jak przyjdą powiedzmy takie cieplejsze dni, że pokażą, że będzie tam 3-4 dni słońca, wtedy tu cyk, wody dorzucę, może ciuteczkę nawozu. No i zobaczymy, czy ruszy na wiosnę. Bo tu był największy spadek w tą zimę, tutaj było nad ranem 4 czy 5 stopni, ale to tak z 2-3 godziny. No i zobaczymy, no co. Tak jak reszta tych wszystkich wynalazków tutaj. Wszystko czeka, rozumiecie, na sezonik. Wszyściutko. O, tu też będą brugmansje, variegata też próbuję ukorzenić. Nie variegata, tylko to jest ta potrójna. O, tam jest gruba pałka też brugmansji. Także widzicie, te rośliny jakoś się trzymają. I cytruska. Czekajcie, obkręcę się. O, patrzcie, tu mam brugmansję elegancko. Tutaj jest właśnie variegatka. No i ostatnio już aż mdlała, podlałem trochę wody, podniosła liście i gites. Cytrynki dojrzewają, a jedna jakoś tak pękła śmiesznie. No i oczywiście już są kwiaty. Dobra, trzymajcie się. O akuminacie miało być, a ty już poleciałeś do przodu. No, zima, nie ma za bardzo o czym kręcić, a ja nie będę wam zanudzał, bo to na siłę kręcenie, jak ja to mówię, to nie ma sensu. Jeszcze trochę i sezonik, coś tam zaczniemy ćwiczyć nowego sadzenie, będziemy uczyli znowu nowe osoby i stare. <laughs> Dobra, zobaczcie, gdzie stoję sobie jeszcze, nie? Cyku pyku na drabinie w moich super laczkach. Maurelaski, o proszę, po cięciu. Ten to już w ogóle pierwszy wyjęty. Kawał kabana. Coca cabana. O, tam kolokazje. Plumerie, kurczę, trochę tego jest. Trochę. No, dobra, trzymajcie się. Na razie.